Dzisiaj jest dzień wypłaty mojego męża. szesnaście tysięcy trzysta złotych wpada na moje konto. On zarabia konkretnie, a ja zajmuję się tym, na czym znam się najlepiej, czyli ogarnianiem domu. Czas zabrać się za budżetowanie. Najpierw uzupełniam tabelę z datą i naszą wypłatą. Cały nasz zarobek jest do dyspozycji. Mój ulubiony moment miesiąca. Najpierw przechodzę do rachunków, które dzielimy porówno, czyli pół na pół. I tutaj mamy opłaty za kawalerkę w Warszawie, za prąd, wodę oraz internet. Łącznie trzy tysiące siedemset dwadzieścia złotych, bo nawet na rachunki trzeba zarabiać jak prezes. Kolejny krok to codzienne wydatki, no zakupy spożywcze oczywiście bio, nową torebkę, szpilki na wyprzedaży, fryzjera i na paznokcie. Poszło pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt złotych, a to przecież dopiero codzienne życie. Teraz przechodzę do naszych oszczędności i celi. Odkładamy na wakacje na Bali oraz na poduszkę finansową. Doszło cztery i pół tysiąca złotych. Na koniec zaglądam do zobowiązań i mam tutaj ratę za moje auto, ubezpieczenia i małe zachcianki. Razem tysiąc siedemset złotych, bo nawet auto i seriale chcą swoją wypłatę. Masz czasem wrażenie, że kasa znika szybciej, niż zdążysz ją dotknąć? Ten arkusz to nie jest kolejna ładna tabelka. To moje, w końcu wiem, na czym stoję. Pisz w komentarzu słowo para, a podeślę ci ten arkusz.